Dzień dobry Państwu! Nazywam się Monika Bernasiak i zapraszam Państwa dzisiaj do wyjątkowej recenzji. Do recenzji najnowszego zapachu od Trussardi. Trussardi Profumo. Jest to nowy zapach od marki włoskiej Trussardi, który absolutnie zaczyna coś niebywale nowego. Trussardi, jak wiecie, pamiętacie, wszystkie flakony wcześniej miał w takich podanych piersiówkach, jak na przykład ten właśnie flakonik. A teraz zobaczcie, absolutnie nowa ikona. Absolutnie nowa, niepospolita, ikoniczna. I co się tutaj znajduje w środku? A jeszcze Wam powiem kilka słów tylko o samej, samym flakoniku. Flakonik został wyprodukowany niezaprzeczalnie, chroniąc środowisko. Przy produkcji tego flakoniku zmniejszono zużycie wody, zmniejszono zużycie energii, zredukowano emisję C O dwa, zredukowano emisję innych e, czynników zagrażających środowisku. Również przy produkcji tego szkła zmniejszono, e, zmniejszono energię, która była potrzebna. Więc wydaje mi się, że ukłon dla marki, nawet ta skóra tutaj, którą możemy nawet powąchać, bo ta skóra jest lekko pachnąca, jest wyprodukowana z biodegradowalnych skórek owoców i warzyw. warzyw. Więc coś niebywałego. Piękny flakonik rzeczywiście. Tutaj mamy złotą obudówkę taką wokół, taki pierścień, drugi pierścień złoty i połowa flakonu mamy otwarty, otwarty i widoczny płyn. Płyn delikatnie różowy. Dość ciężki, jak to zwykle flakon, ale naprawdę ładny. Ale co mamy w środku? W środku mamy ikonę nowego feminizmu. Kobieta wolna, kobieta radosna, kobieta, która wie, czego w życiu chce. Czyli tak naprawdę idea, idea nowego feminizmu. Popsikam papierek, poczekam troszkę i poopowiadam. Mamy tutaj tak fajnie wypisane nutkę głowy, nutkę serca i nutkę bazy. I Wam o tym powiem. Nutka głowy, jestem kobietą szaloną i wolną. Nutka serca, jestem kobietą odważną i dumną. A nutka bazy, jestem kobietą kobiecą i magnetyczną i hipnotyzującą. W składzie mamy mnóstwo fantastycznych składników, naprawdę takich iskrzących. Mamy e, nucie właśnie głowy, włoski pikantne pomidorki. <laughs> Pikantności dodaje absolutny taki zamysł jaśminu, jaśminu takiego kokieteryjnego. Fajna włoska mandarynka, taka jaką lubimy najbardziej. Mamy również fiołek w bazie, akord klasyczny, akord skórzany, skóry takiej zamszowej. Więc Trussardi jest takie subtelne, delikatne, niedrzewne. Mamy lawendę również, mamy fiołek. Niedrzewne, bardziej bym powiedziała kwiatowe. Ale dzięki temu, że ta lawenda jednak się znajduje w zapachu, jest to zapach z kategorii szyprowo-kwiatowej. Tak, szyprowo-kwiatowej. Więc mamy również białą dalię w składzie i mamy również neroli i olejek paczuli. Piękny flakon z piękną zawartością. Myślę, że warto spróbować go dla, dla siebie właśnie zakupić, ale zdecydowanym, zdecydowanym pomysłem byłoby też kupienie tego zapachu dla swojej przyjaciółki, dla kogoś, kogo bardzo lubimy, cenimy, kogo znamy bądź nie znamy z zamiłowania do perfum. Dlatego, że jest to zapach idealny na prezent. Zdecydowanie idealny na prezent. Jest to zapach, który absolutnie nikomu nie zagraża. Tak, taka subtelna, delikatna, bardzo kobieca, romantyczna woda. Niesamowite jest hasło. Hasło tego zapachu. Hasło tego zapachu jest: nigdy nie podążaj za nikim, tylko prowadź każdego za sobą. Tak, mniej więcej. <laughs> Więc wydaje mi się bardzo na czasie. Kobiety dzisiaj szukają właśnie wolności, szukają niezależności, szukają takiego poczucia bycia niezależną i, i, i kobietą, kobietą, która sama decyduje o swoim, o swoim wyborze. Tak. Wybór, <laughs> wybór, a nie, a nie zakaz. Fantastyczna woda, naprawdę. Delikatna, subtelna, bardzo taka romantyczna. Myślę, że będzie się fantastycznie sprzedawać. I myślę, że będzie dla, dla każdej z nas idealna. Czy trwałość jest e, mocna? Kochani, testowałam ten zapach dzisiaj od rana, więc nie do końca Wam powiem, czy trwałość jest mocna po pierwszym dniu. Jest to zapach, który się jakoś tak nie wybrzmiewa na sztucznie, nie wybrzmiewa akordami chemicznie. Jest to zapach delikatny, subtelny. Tak jak Wam właśnie opisałam, taki, taki nieiskrzący, nie jakiś taki mm, Nie jakiś taki na pewno z ogonem. Na pewno nie będzie z dużą projekcją. Zdecydowanie bym powiedziała, że średnia, średnia trwałość. Czy trwałość mocna? To raczej, raczej nie. Delikatna, subtelna, kobieca. Zdecyduj, kim chcesz być. I pamiętaj, nie podążaj za nikim. Szybciej prowadź kogoś ze sobą. <laughs> Dziękuję pięknie i do usłyszenia, i do zobaczenia w kolejnej recenzji.